To jest mój alfabet, a ja jestem reżyserem filmowym, nazywam się Krzysztof Zanussi, Kraków. Mówi się o tym, że człowiek zapuszcza korzenie, że w miejscu, gdzie żyje, jakby się tak zakorzenia, usadawia. I rzeczywiście w nas jest cała geografia tych wszystkich miejsc, gdzie przeżyliśmy jakieś ważne chwile i które się w jakiś sposób odcisnęły. Są ludzie, którzy żyli całe życie w jednym miejscu, pod jednym adresem, ale to już dzisiaj jest rzadkością. Natomiast wiele osób wraca do krajobrazów dzieciństwa, do tego, jaka przyroda otaczała nas w dzieciństwie. Ja tu należę już do tego pokolenia, które raczej ma korzenie miejskie. Dla mnie moją ojczyzną są miasta, w których mieszkałem, żyłem. I do tych miast często wracam, do tych miast czasem tęsknię, na które z nich wspominam niedobrze, ale zawsze to są miasta. No i tak, żeby zacząć, pomijam Warszawę, o której kiedyś coś więcej opowiem, no bo to jest moje miasto naczelne, to jest moje miasto, z którego się wywodzę. Ale takim drugim miastem, które testowałem w swoim życiu, to był Kraków. Ponieważ tam trafiłem na moje studia, te drugie studia, które podjąłem na Uniwersytecie Jagiellońskim w 60. latach. Pojawiłem się jako student Wydziału Filozofii. I to było oczywiście zderzenie z zupełnie inną rzeczywistością. Ja niby znałem Kraków tak przez mgłę z momentu końca wojny, bo wejście Armii Czerwonej przeżyliśmy właśnie w Krakowie i te parę dni, kiedy się ważyły właściwie losy miasta, dość mocno pamiętam, jak to wyglądało. Ale to był taki Kraków dzieciństwa. Pamiętam, że jak po latach odwiedzałem te same miejsca, gdzieś tam na ulicy Karmelickiej, to zdziwiłem się, że takie wszystko to jest teraz małe, a kiedyś było takie wielkie. No to ja byłem malutki oczywiście. Natomiast poza Krakowem z tych 45 roku, to już tylko właściwie był Kraków studencki, bo po drodze gdzieś tam jakaś pewnie wycieczka szkolna. Natomiast w latach studenckich to nie było takie całkiem łatwe, mimo że ja miałem bardzo wiele kontaktów towarzyskich, rodzinnych, to jednak Kraków nie jest miastem łatwym, które przyjmuje takiego przybłędę bez zastrzeżeń. To jest miasto, gdzie są swoje swoiste salony, saloniki, gdzie jest ten tak zwany Krakówek. Życie towarzyskie jak bardzo takie reglamentowane, nie dla wszystkich. Oczywiście lata, kiedy ja studiowałem w Krakowie, to były lata, gdzie kwitła piwnica i ja do piwnicy miałem i do teatru w Jaszczurach. Miałem jakiś dostęp bezpośrednio jako student, już tam się tym interesowałem.
Miałem bliski kontakt z Tygodnikiem Powszechnym, byłem z panem Wilkanowiczem i z panem Turowiczem znajomy, no może nawet więcej, oni się w jakiś sposób troszkę mną opiekowali za sprawą jakichś rekomendacji z Warszawy. Natomiast pamiętam, że Kraków był taki trudny, że to tak nie szło łatwo, że nie zapraszali tak bez zastanowienia. To było pewne wyróżnienie, jak ktoś do kogoś trafił do domu. Ja po tej rozbitej Warszawie nie miałem takich doświadczeń. Warszawa była otwarta, bo była pusta właściwie, przyjmowała wszystkich. A Kraków pod tym względem był trudniejszy. Ja jeszcze trafiłem do Nowej Huty, bo tam się zatrzymałem moich przyjaciół, państwa Zawitowskich, którzy mi pozwolili przez pewien czas nocować u siebie i dzięki temu jakoś przetrwałem te pierwsze trudne miesiące, zanim znalazłem jakieś trwałe lokum, za które mogłem zapłacić. No ale Kraków był fascynujący przez to, że był miastem z historią, podczas kiedy Warszawa była pustynią gruzów, więc wychowywałem się zupełnie w nowym świecie. Na ulicach, gdzie były sklepy, jeden obok drugiego, tego w Warszawie nie było. Na ulicach, gdzie po prostu dom stał przy domu, podczas kiedy w Warszawie ruina stała koło ruiny. Także to były zupełnie inne doświadczenia. W Nowej Hucie byłem w klubie filmowym i tam robiłem filmy amatorskie i to była moja wielka pasja. Nie wiedziałem wtedy, że to będzie potem treść mojego życia. Natomiast przez moment, tułając się po różnych adresach, pamiętam, że przez parę tygodni mieszkałem na Wawelu, bo ktoś mi tam użyczył pokoju i to było oczywiście strasznie piękne. A najbardziej cieszyło mnie, błagałem wszystkich, żeby mi pisali do mnie listy, bo należało napisać po prostu nazwisko i Wawel i te listy dochodziły, bo tam jest tylko kilka mieszkań, w których <clears throat> były skrzynki pocztowe. Tak to wspominam, bo Kraków mi zostawił takie wrażenie, że potem wracałem do niego w bardzo wielu moich filmach. Po Warszawie to chyba jest miasto, które najczęściej odwiedzałem jako reżyser. No czasami to już żartowaliśmy, że tam gdzieś pod okolicach Wawelu to już są takie wydrążone dziurki podpórce na kamerę, dlatego że wszyscy tam kręcą zawsze tych parę takich widoków, które są wyjątkowo wdzięczne i ciągle każdemu przychodzi do głowy, że to trzeba gdzieś tam w okolicach Grodzkiej postawić kamerę. No i tak się zbiegło, że też zaproszono mnie, żebym zrobił krótki film dokumentalny o Krakowie dla telewizji niemieckiej i z taką sugestią, żeby pokazać, jakie związki miał Kraków z Niemcami.
I to wydawało mi się rzeczą wartą uwagi, bo właśnie chyba na tym polega pewna wiara w polską tożsamość, że nie mamy powodu ukrywać tego, że byliśmy bardzo często w bardzo bliskich związkach i zależnościach z kulturami krajów sąsiednich i Kraków był w jakimś stopniu przez pewien czas mocno niemiecki i to zarówno w czasach renesansu, jak i w czasach baroku, a nawet wcześniej to te ślady w architekturze widzimy i widzimy je również w kulturze i w pamięci. I ja robiąc ten film dla telewizji niemieckiej przeprowadzałem rozmowy i to rozmawialiśmy po niemiecku po kolei z profesorem Estreicherem, no przecież potomkiem rodzin niemieckich, które osiedliły się w Krakowie, tych rodzin była cała masa. No, miałem okazję rozmawiać także oczywiście po niemiecku z Stanisławem Lemem, z profesorem Tischnerem, więc były to z Krzysztofem Pendereckim, który też bardzo dużo tej kulturze niemieckiej zawdzięczał i to Niemcy właściwie wypromowały Pendereckiego na światowego kompozytora. Więc było to interesujące, żeby spojrzeć, że ta niemieckość się w Krakowie przewija, nie ujmuje nic z tej polskości, ale to jest właśnie taka ciekawostka, że ta Europa to jest tygiel, w którym te kultury się mieszały i któreś, prawda, dominowały w jakimś czasie, były dynamiczniejsze niż inne. I taki jest Kraków, właśnie Kraków, który wspominam zawsze jako miasto moje studenckie i jako miasto, w które w końcu udało mi się jakoś troszkę wniknąć, także już pod koniec czułem się tam swobodnie, a teraz jak przyszło do moich 80. urodzin, to właśnie Kraków obchodził je najbardziej oficjalnie. Czułem się tym szalenie zaszczycony, no bo w końcu jestem tam, mam tam status przybłędy, ale Kraków bywa wielkoduszny nawet wobec przybłędy i tak to odczuwam z wdzięcznością i z pewnym zachwytem, bo Kraków jest rzeczywiście prawdziwym, żywym miastem, takim kawałkiem głębokiej, zakorzenionej Europy. I to o tym próbowałem przekonać Niemców. Bez kompleksów i bez zakłopotania. Mówiłem im o tym, ile niemieckości było w Krakowie i że polskość przeważyła. Nie ma żadnych wątpliwości, przecież Kraków nie jest w niczym niemieckim miastem, ale jest miastem, który w orbicie kultury niemieckiej też swoją rolę odegrał, a ilekroć stajemy przed ołtarzem Wita Stwosza, to mamy takie wrażenie, że ta rodzinna Europa rozlała się na dużym terenie i że zarówno Nadrenia, jak i Galicja późniejsza, czyli Małopolska, to wszystko były kraje zrośnięte ze sobą kulturowo.